Стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Przełom stalingradzki, komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Powstrzymanie sowieckiej ofensywy pod Moskwą zimą 1942 roku, załamanie się planów zdobycia Leningradu spowodowało, że Hitler postanowił w kampanii 1942 roku przenieść ciężar działań na południe. Do podobnych konkluzji, to znaczy do przeniesienia wysiłku na południe, doszedł Stalin. W efekcie wiosną 1942 roku nieudolnie przeprowadzona, źle zmontowana przedwczesna ofensywa sowieckiego frontu południowo-zachodniego pod Charkowem zakończyła się dotkliwą, przerażającą klęską. Na południu frontu wytworzyła się luka. Luka, w którą weszły wojska niemieckie. Przede wszystkim czwarta Armia Pancerna i szósta Armia dowodzona przez generała Friedricha Paulusa. Wojska te zostały skierowane w kierunku Stalingradu. Stalingrad, miasto nad Wołgą, było ważnym węzłem komunikacyjnym. Jego zajęcie pozwalało na przecięcie tej ważnej arterii dla komunikacji i przemysłu sowieckiego i pozwalało na ubezpieczenie rozwijanej z powodzeniem przez Niemców ofensywy na Kaukazie. Tu dodajmy, że udało się Niemcom dojść aż do Elbrusu. Tam jednak z braku sił stanęli. Ciężar walk spoczął jednak w Stalingradzie. Spoczął w Stalingradzie, bowiem Sowieci postanowili bronić miasta za wszelką cenę, zdając sobie sprawę z konsekwencji jego strat. Postanowili narzucić walkę Niemcom w niesprzyjających, trudnych warunkach. W efekcie rozpętała się najkrwawsza, najdramatyczniejsza bodaj bitwa II wojny światowej. Od lipca 1942 roku do lutego 1943 roku w coraz bardziej zrujnowanym mieście, czy w ruinach ruin później już, walczyły ze sobą topniejące jak muchy armie, korpusy i dywizje.
Mówi marszałek Wasilij Czujkow.
Воины стояли насмерть. Рабочие под обстрелом и бомбежкой ремонтировали танки, орудия, строили оборонительные сооружения.
Żołnierze walczyli do ostatniej kropli krwi. Robotnicy pod gradem pocisków i bomb remontowali czołgi, działa, budowali umocnienia i okopy, rowy przeciwczołgowe i gniazda ogniowe.
Это был самый крепкий сплав армии народа.
Takiego uporu w walce, takiej jedności armii i narodu w zmaganiach ze śmiertelnym wrogiem nic nie jest w stanie pokonać.
И разве можно победить такую армию? И разве можно победить такой народ?
Stalingradu broniła armia generała Wasilija Czujkowa. Atakował generał Paulus. Niemcy stosowali taktykę wypróbowaną jeszcze w czasie I wojny światowej, bo w gruncie rzeczy Stalingrad stał się gigantycznym Verdun. Bitwa stalingradzka stała się powtórzeniem bitwy pod Verdun, bitwy na wyczerpanie, na wyniszczenie, na zadanie przeciwnikowi jak największych strat. Pod koniec 1942 roku Niemcy prawie już doszli do Wołgi. Sowieci utrzymali wąski pasek wybrzeża i wąski placdarmę o powierzchni niespełna kilometra kwadratowego, ale jednak utrzymali. Stale przez Wołgę przerzucano posiłki, które pozwalały na powstrzymywanie słabnących ataków niemieckich. O tym okresie bitwy pisał jeden z niemieckich żołnierzy tak.
Stalingrad nie był już miastem. Za dnia pokrywała go bezmierna chmura dymu, pod nią rozciągało się gigantyczne palenisko. Kiedy zapadała noc, jedna z tych nocy znaczonych pożarami, wrzaskami, krwią, psy rzucały się do Wołgi, desperacko próbując przebyć rzekę. Stalingradzkie noce napełniały je strachem. Zwierzęta uciekały z tego piekła, kruszyły się mocne kamienie. Jedynie ludzie potrafili się przystosować.
Walki w mieście w istocie rzeczy niemal zamarły w końcu grudnia. Niemcy nie mieli sił, żeby posuwać się naprzód, obrońcy nie mieli sił, żeby kontratakować. Pozornie jednak tylko. Sztabowcy sowieccy i generałowie sowieccy, których nadzorował Georgij Żukow, wtedy już faktyczny naczelny dowódca Armii Czerwonej, pierwszy zastępca pełniącego tę funkcję Stalina, postanowili wykonać marzenie każdego generała. Dwustronne okrążenie wedle klasycznego manewru kanneńskiego Hannibala. Przełamać front niemiecki ponad Stalingradem i pod Stalingradem i odciąć wojska zablokowane w mieście. Zadanie to było tym łatwiejsze, że pozycje skrzydłowe obsadzały niepełnowartościowe oddziały rumuńskie, węgierskie i włoskie, sojusznicze niemieckie, słabiej uzbrojone, o słabszym morale. W tej sytuacji w początku 1943 roku ruszyła ofensywa sowiecka dowodzona przez generałów Jeriomienkę, Rokossowskiego i Watutina. Sprawnie przeprowadzona operacja pozwoliła odciąć szóstą armię Paulusa i część czwartej armii pancernej generała Hotha. W tej sytuacji, w momencie kiedy sowieckie skrzydła kleszcze spotkały się i wojska niemieckie zostały otoczone. Manewrem, który nasuwał się sam przez się, była próba wydostania się poprzez słaby jeszcze pierścień sowiecki. Były potem wszelkie szanse. Ale jednak Hitler postanowił trwać w miejscu. Nauczony doświadczeniem, jak się okazało błędnie, bitwy pod Moskwą, uznał, że nie należy oddawać zdobytych z takim trudem pozycji, że trzeba postarać się deblokować armię Paulusa, a przede wszystkim dostarczyć jej środków do dalszej walki. W poglądzie tym upewnił go dowódca Luftwaffe, reichsmarszałek Hermann Göring, który stwierdził, że odpowiednia ilość racji żywnościowych, amunicji itd. Zostanie dostarczona do Stalingradu przez lotnictwo transportowe. Okazało się to wielką łudą. W warunkach wzmożonej obrony przeciwlotniczej sowieckiej Niemcy dostarczali swoim żołnierzom w Stalingradzie początkowo 60, potem 50, potem 40 i coraz mniej i coraz mniej ilości potrzebnego zaopatrzenia. W tej sytuacji, wobec niepowodzenia kontrnatarcia marszałka Mansteina, losy szóstej armii zdawały się przesądzone. Ostatecznie Paulus, mianowany w przeddzień najważniejszej decyzji w życiu, jaką podjął feldmarszałkiem przez Hitlera, po to, żeby wzmocnić jego ducha walki, zdecydował się w początku lutego 1943 roku na kapitulację.
3. Februar. Das Oberkommando der Wehrmacht gibt bekannt:
3 lutego. Naczelne dowództwo Wehrmachtu informuje.
Der Kampf um Stalingrad ist zu Ende.
Walki o Stalingrad zakończyły się.
Ihrem Fahneneid bis zum letzten Atemzug treu ist die 6.
Wierna swoim sztandarom, walcząca do ostatniej kropli krwi szósta armia pod wzorowym dowództwem feldmarszałka Paulusa uległa przeważającym siłom wroga i trudnym warunkom atmosferycznym.
Armee unter der vorbildlichen Führung des Generalfeldmarschalls Paulus der Übermacht des Feindes und der Ungunst der Verhältnisse erlegen. Noch ist es nicht an der Zeit, den Verlauf der Operationen zu schildern, die zu dieser Entwicklung geführt haben.
Nie jest to jednak odpowiedni moment do szczegółowego analizowania operacji, która doprowadziła do takiego końca.
Eines kann aber schon heute gesagt werden.
Tylko jedno może już teraz zostać powiedziane.
Das Opfer der Armee war nicht umsonst.
Żołnierska ofiara nie była nadaremna.
Do niewoli poszło 97 tysięcy jeńców niemieckich. Z nich do Niemiec po kilkunastu latach powróciło nie więcej niż 5 tysięcy osób. W samym Stalingradzie przepadło kilkaset tysięcy Niemców i ich sojuszników, o wiele więcej żołnierzy sowieckich. Bitwa ta, jak się czasami sądzi, nie stanowiła zwrotnego momentu w II wojnie światowej. Niemcy ponieśli wielką klęskę, największą klęskę jak do tej pory na wschodzie, ale równą klęskę ponieśli mniej więcej w tym samym czasie w Afryce. Stracili mniej więcej tyle samo ludzi i tyle samo sprzętu. I w obu wypadkach Wehrmacht potrafił się z owych klęsk jeszcze podnieść. Bitwa stalingradzka natomiast wykazała jeszcze coś innego.
Mianowicie to, że Rosjanie potrafią coraz lepiej, coraz umiejętniej posługiwać się nowoczesnym sprzętem, że mają coraz więcej tego sprzętu i że wreszcie generałowie sowieccy uczą się na błędach. Klęska stalingradzka spowodowała to, że Sowieci w początku roku 1943 przeszli do kolejnej ofensywy zimowo-wiosennej i tutaj także, podobnie jak rok wcześniej, Niemcom udało się postęp wojsk sowieckich na południu powstrzymać, ba więcej, zadać im dość dotkliwą porażkę. W efekcie późną wiosną 1943 roku w historii kampanii sowiecko-niemieckiej na froncie zarysowała się raz jeszcze równowaga sił.